Dzisiaj obrazek z Ziemi Świętej i niespodzianka. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem, czyli nasze poranne rozważanie Bożego Słowa. Moi drodzy, zakończyliśmy piękny okres wielkanocny, ale to tak naprawdę były trzy miesiące, bo Wielki Post i okres wielkanocny to są tak mniej więcej trzy miesiące. No naprawdę kawał czasu związany z najważniejszym momentem, wydarzeniem, jakie było, jakim było Triduum Paschalne, czyli Wielki Post, przygotowanie, podprowadzenie, a potem Wielkanoc, okres wielkanocny, piękne świętowanie, czyli jak mamy uderzenie w dzwon, to potem mamy ten dźwięk, który się rozchodzi. Właśnie Triduum Paschalne to jest takie epicentrum, to jest takie uderzenie Bożej miłości w cały świat i potem przez okres wielkanocny ten dźwięk Bożej miłości wypływającej z krzyża i pustego grobu od Jezusa zmartwychwstałego rozchodzi się. I moi drodzy, dzisiaj wracamy do tak zwanego okresu zwykłego w ciągu roku liturgicznego. Mamy dziesiąty tydzień zwykły i oczywiście Ewangelia z wtorku dziesiątego tygodnia zwykłego. Mamy także kolor szat zielony w liturgii podczas mszy świętych, różnych celebracji. Ale to, że mamy tydzień zwykły, to nie znaczy, że to jest gorsze. Nie. Właśnie dzięki Bożej łasce, dzięki Słowu, każdy dzień może stać się niezwykły. I dzisiaj też w Ewangelii na ten temat. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci, że przychodzisz do mnie ze swoją łaską każdego dnia. Każdego dnia ta łaska jest inna, wyjątkowa, przygotowana specjalnie na mnie, do każdego dla mnie, dla, do każdego z nas, dobry Boże, podchodzisz indywidualnie, bardzo osobiście, ponieważ każda, każdy z nas jest indywidualną, niepowtarzalną, wyjątkową osobą i ta Twoja łaska jest dostosowana do tego, kto, jaki jest, na jakim jest etapie rozwoju wiary, duchowości i na jakim etapie do zbawienia. Proszę Cię, Aby to Słowo Boże otwierało mi na te łaski, które są mi potrzebne dla mnie konkretnie, na dzisiaj i na teraz. Może inne będą dla moich krewnych, sąsiadów, przyjaciół, znajomych. Chcę otrzymać to, co przygotowałeś konkretnie dla mnie. O to Cię proszę przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem ani na świeczniku, aby świeciło wszystkim, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Nie może się ukryć miasto położone na górze. To prawda. Pamiętam, gdy razem z parafianami byłem na pielgrzymce w Ziemi Świętej, to też był taki odcinek, kiedy jechaliśmy w stronę, w stronę Jordanu, tam gdzie był chrzest Pana Jezusa, potem w stronę Morza Martwego i po drodze właśnie przejeżdżaliśmy, były wzgórza i na tych wzgórzach to były takie pustynne, kamieniste przestrzenie i na tych wzgórzach były takie wioseczki, czy takie miasteczka, bardziej takie wioski. I pani przewodnik, która nas wtedy po Ziemi Świętej oprowadzała, właśnie wzięła ten fragment i przeczytała. Nie może się ukryć miasto położone na górze. No właśnie, bo gdy jechaliśmy tymi serpentynami i w oddali widzieliśmy to miasto, to z każdej strony ono było widoczne, ponieważ było na szczycie góry.
Nie może się ukryć miasto położone na górze. Wy jesteście światłem świata. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Zatem mamy tutaj wezwanie do świadectwa publicznego, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca, który jest w niebie. Ale mamy też inny fragment. Wejdź do swojej izdebki, niech nie wie twoja lewa ręka, co czyni prawa. To w takim razie co mam robić? Iść między ludzi i żeby widzieli, czy mam się schować do kącika i żeby nikt nie widział? No właśnie, moi drodzy, ważna jest intencja, bo potrzebujemy czasu na naszą osobistą relację z Panem Bogiem w tym kąciku, w tej izdebce, tylko ja i Pan Jezus. I ta kontemplacja ma nas potem prowadzić do akcji, contemplatio i actio, czyli do ewangelizacji. Jesteśmy posłani, idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody. I to jest ważna intencja, że ty nie robisz tego na pokaz, żeby budować swoją chwałę, ale co? Aby chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Ta ewangelizacja, ta właśnie publiczna działalność katolików, chrześcijan ma prowadzić ostatecznie do Bożej chwały, do tego, że coraz więcej ludzi będzie uwielbiało Pana Boga. W jaki sposób? Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i na podeptanie przez ludzi. Właśnie sól nadaje smak. Czyli ta łaska, którą ja otrzymuję od Pana Boga poprzez modlitwę, rozważanie Bożego Słowa, życie sakramentami, ona nadaje sens mojemu życiu. Ja nie żyję w bezsensie, ja nie żyję w rozpaczy. Co mam robić? Po co ja żyję? Ja wiem, że zmierzam do przepięknego miejsca. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie jest w stanie pojąć, jak wielkie, przepiękne, wspaniałe rzeczy Pan Bóg przygotował dla tych, którzy Go kochają. Moi drodzy, właśnie to jest sens Twojego, mojego życia, zbawienie. Po to żyjemy, po to dźwigamy te krzyże, po to idziemy czasami tą drogą krzyżową, wstajemy i krok do przodu, krok do przodu, upadek, wstajemy, krok do przodu, krok do przodu. I tak idziemy do chwały zmartwychwstania, do chwały w niebo wstąpienia. To jest sens naszego życia. I właśnie innych będziemy pociągali do Chrystusa, kiedy będziemy sami to przeżywali, kiedy nasze życie dzięki Bożej łasce, która wypływa z rozważania Bożego Słowa, będzie najpierw dla nas nabierało smaku. To tak jak czasami Są rodzice, dziecko coś grymasi, nie chce jeść, a mama bierze, tato, mmm, jakie dobre jedzenie, jakie przepyszne jest to danie. Dziecko tak patrzy, no to ja może też skosztuję. Właśnie, jeżeli my będziemy pokazywać, jaki my odczuwamy sens życia, smak życia, radość z życia, radość z wiary, mimo trudności, to inni też będą tego chcieli. I gdzie ich będziemy przeprowadzać? Do Słowa Bożego, do Jezusa Chrystusa, do Matki Najświętszej. Zatem, moi drodzy, chociaż mamy ten okres zwykły w roku liturgicznym, to on dzięki Bożej łasce, dzięki tej soli działania Pana Boga może naprawdę mieć wspaniały smak dla nas i dla innych. I niech się tak stanie. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: chcę być solą ziemi. Chcę być solą ziemi. Moi drodzy, ruszyła tutaj sprzedaż tych kolorowych różańców z Meksyku. Jest ogromne zainteresowanie i spokojnie. Różańców jest sporo i, yy, bo są takie pytania, dlatego że na wiosnę, gdy była ta pierwsza partia, seria tych różańców w tym sklepie internetowym Caritasu Diecezji Przemyskiej, pojawił się trochę problem techniczny, bo był, jakby to powiedzieć, ten system internetowy w pewnym momencie trochę miał problemy z działaniem, ponieważ było takie ogromne zainteresowanie, tyle wejść, tyle zamówień i teraz musimy to troszkę podzielić na pewne etapy dotyczące sprzedaży tych różańców. Zatem spokojnie, różańców jest sporo i one będą etapami co tydzień e, sprzedawane, żeby też ten system internetowy, e, żeby e, tutaj e, dał radę, o tak powiem. Zatem cierpliwości, one są dostępne na stronie internetowej Caritas Diecezji Przemyskiej. Także zakup, ofiary złożone za te różańce, to oczywiście macie przepiękną pamiątkę na długie lata albo prezent wspaniały, bardzo oryginalny, niespotykany w Polsce. Kolejna sprawa, wspieracie ewangelizację w internecie, naszą tutaj społeczność Team Totus Tuus, a także cele charytatywne prowadzone przez Caritas. Teraz to są wakacje dla dzieci, różne te akcje wakacyjne Caritasu. I za chwilkę, moi drodzy, będzie niespodzianka, będą goście. Tak, będą goście. Wiemy, że tak, tutaj mamy tę ściankę do uczty przed śniadaniem, tę miodową, a z mojej tutaj y, strony obok jest ta ścianka maryjna, na której były nagrywane majówki Maryja w moim życiu i na tej ściance za chwilkę już są Specjalni goście skierują do Was kilka słów. Zapraszam, zachęcam. Zachęcam, żeby udostępnić, żeby polajkować, niech ten film dociera do jak największej ilości osób. Zapraszam także na wieczornik. I moi drodzy, łapmy wieczornik też w ciągu dnia. Łapmy wieczornik w ciągu dnia, bo naprawdę jest wiele ciekawych rzeczy dotyczących Starego Testamentu i przez to możemy się jeszcze bardziej ubogacić tym Słowem Bożym i lepiej poznać Pismo Święte. Święty Hieronim napisał, że nieznajomość, nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. Zatem jeżeli lepiej chcesz znać Pana Boga, poznawaj Pismo Święte i też słuchaj tego wieczornika przy okazji, gdy nawet coś robisz w kuchni, w otoczeniu, w pokoju, korzystaj, łap tak zwany międzyczas, między obowiązkami. Na cały dzień niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże. A teraz, moi drodzy, przekazuję głos naszym wspaniałym gościom.
W ostatnich dniach przeżywaliśmy nowennę przed uroczystością zesłania Ducha Świętego, a w dniu wczorajszym obchodziliśmy święto Matki Bożej, Matki Kościoła. Dziś stajemy tu przed Wami na tle tych ikon, które znajdują się w studio księdza Sebastiana. I jako zarząd Przemyskiej Pieszej Pielgrzymki na Jasną Górę chcemy wyrazić głęboką wdzięczność wszystkim, którzy byli z nami i uczestniczyli w majówkach, które były realizowane przez księdza Sebastiana, a które również były upięknione, upiększone świadectwem osób, które już kiedykolwiek we, kiedyś wędrowały na Jasną Górę. Dziś w imieniu całego zarządu, swoim księdza Wiktora, księży kwatermistrzów Piotrów i księdza Mariusza, pragnę wyrazić wdzięczność tym wszystkim, którzy chcieli się z Przemyską Pieszą Pielgrzymką na Jasną Górę w miesiącu maju modlić, którzy chcieli wyrazić też, chcemy wyrazić wdzięczność również tym wszystkim, którzy przyczynili się do tego, aby te majówki były upięknio-, upiększone tak pięknymi świadectwami wiary zatytułowanymi Maryja w moim życiu.
Dziękując za to, co za nami, z nadzieją patrzymy w przyszłość i chcemy Was serdecznie zaprosić z tego miejsca do tego, byście pomyśleli, bo jeszcze jest czas na to, by dokonać takiej refleksji w swoim życiu, czy nie wybrać się na szlak Przemyskiej Pieszej Pielgrzymki na Jasną Górę. Wyruszamy w dziesięciu grupach z różnych miast naszej archidiecezji. Warto zaglądnąć na naszą stronę Pielgrzymka Przemyska i tam będzie można uzyskać więcej informacji. Zapraszamy Was też na wyjście grup do tych ośrodków, z których będziemy wyruszać. Zapraszamy Was do tego, by ci, którzy nie mogą iść, by zostali duchowymi pielgrzymami. Również tam można uzyskać na stronie internetowej informacje na ten temat.
Ale też można iść z nami kilka dni, jeden, dwa, trzy, kto ile ma czasu, czy na ile mu wystarczy sił. Będzie też z nami ksiądz Sebastian Picur w pierwsze dni, ale później gdzieś przyjedzie do Rokitna sprawować mszę świętą i wygłosić kazanie, więc mamy wielu ambasadorów i wśród nich jest też ksiądz Sebastian, za co mu z serca dziękujemy i mamy nadzieję, że spotkamy się na pielgrzymim szlaku.
Jeszcze ja chcę dodać, że takim zwieńczeniem też tych majówek, które się odbywały, będzie możliwość takiego duchowego wsparcia pielgrzymów. Otóż w wielu miejscowościach, chyba w sześciu czy w siedmiu, będzie codziennie od czwartego lipca do, do czternastego prowadzony różaniec, który będzie się zaczynał o dwudziestej piętnaście w wyznaczonych kościołach. Też do tego zachęcamy. I jeszcze raz z całego serca w imieniu księdza Wiktora, swoim i księdza Sebastiana pragniemy podziękować tym rzeszom, które modliły się przez cały miesiąc maj z przemyską pieszą pielgrzymką na Jasną Górę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bóg zapłać wszystkim.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.